Dzień dobry, szanowni. Zostałem poproszony, żeby przeczytać fragment swojej nowej książki Kościół w czasach dobrej zmiany. Oczywiście robię to z przyjemnością i pozwólcie, że zaprezentuję teraz kilka ważnych dla mnie zdań. Może to i naiwne, ale wychowałem się, kształtowałem swój sposób widzenia świata przez pryzmat doświadczenia wiary. Wiary, która szuka zrozumienia. Dlatego, jak pisałem we wstępie, nie porzucę katolicyzmu, ale modlę się o ogień sekularyzacji, by pochłonął i strawił to wszystko, co w polskim kościele jest wynikiem hipokryzji, pychy i głupoty. Sekularyzacja, w wyniku której zostałyby odesłane na śmietnik wszelkie przejawy religijnej idolatrii, jest zjawiskiem pożądanym i wskazanym. Zapraszam Was do przeczytania mojej książki, by dowiedzieć się, dlaczego potrzebujemy dziś w polskim kościele sekularyzacji.